Gość Radia Vanessa.
A w naszym studiu pan Andrzej Chroboczek, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku radny gminy Nędza, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku przez dziesięć lat wójt gminy Nędza, potem radny powiatowy, członek zarządu powiatu raciborskiego, yy, wicestarosta, obecnie emeryt, yy, wędkarz i świeżo upieczony wójt, wicewójt gminy Nędza.
Widzę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Trudno pana było namówić na wizytę tutaj. Tłumaczył się pan tym, że musi się pan wdrożyć teraz po tych kilku tygodniach, kiedy pełni pan, pan funkcję wicesta-, wicestarosty, <laughs> wicewójta, a już się pan wdrożył, rozumiem.
To znaczy, e, dalej się wdrażam. E, słuchajcie, to gmina to nie same te czasy z lat dziewięćdziesiątych. E, gmina się znacznie zmieniła. Chodzi o zadania, e, kompetencje w tym momencie, więc e,
Ostatnio czytałem, że mieszkańców ubyło.
nie wiem, <laughs> Mówię, mo- mogę tak odpowiedzieć.
Aha, okej. Samorząd na pewno się zmienił.
Samorząd się zmienił i to mówię znacząco i dlatego ja się też wdrażam. To nie jest tak, że przez trzy tygodnie można być, chyba że człowiek jest alfa omegą, to to inna sytuacja.
Ciekaw jestem, panie wójcie, o pańskiej opinii na temat dwóch komentarzy, jakie znalazłem w, w Nowinach Raciborskich. Cytuję. Wójt gminy Nędza nie ma pomysłu na gminę, najwyraźniej jest słabym wójtem, więc ratuje się jak może, wyciągając pomocnika z zamrażarki. To pierwszy cytat, jeszcze jeden. To pan Andrzej będzie zastępcą. Było to, że pan Andrzej będzie zastępcą, wiadomo było już na początku kampanii wyborczej. To on przerobił program wyborczy dla Leszka. Przecież Leszek sam by tego nie był w stanie ogarnąć. Od siebie dodam, jako mieszkaniec gminy od urodzenia, że o tym, że współtworzycie panowie program wyborczy obecnego wójta, wiadomo było właśnie już od momentu rozpoczęcia kampanii. No i było wiadomo także, że pan tym wicewójtem zostanie. Tylko pytanie brzmi, dlaczego dopiero teraz, po ponad roku?
To nie było tak oczywiste, że będę zastępcą wójta. Ja żadnego ani takiego warunku gdzieś nie stawiałem. Proszę sobie to tak uzmysłowić. Ja brałem pełną garścią życie emeryta od, od chyba czerwca. No, sytuacja przyszła, były rozmowy, jeszcze raz mówię, nakłaniał mnie też pan wójt Leszek Pietrasz. No i powiedziałem, dobra, okej, spróbuję, ale to jeszcze raz to powiem, to nie było takie oczywiste.
A wiadomo już, jaki jest pański zakres obowiązku?
No tak, oczywiście, bo oprócz tego, że jest i restrukturyzowany urząd, bo powstały wydziały, referaty, i mnie bezpośrednio podlega referat, w którym są między innymi inwestycje, sprawy związane z z, komunalny, z komunalką, potocznie powiedziawszy, i wiele, wiele jeszcze innych rzeczy. Ale tak i tak, no po prostu tak to jest stworzone na gminie, że jeszcze bez udziału osób, które piszą wnioski, no to się po prostu by nie poukładało.
Skoro mówimy o inwestycjach, kanalizacja już powstaje od kilkunastu lat i ciągle powstać nie może.
Akurat nie dzisiaj siedzieliśmy nad wnioskiem na rozszerzenie zadania o część Zawady. Tam będziemy walczyć gdzieś o parę milionów złotych, jeżeli chodzi o, o, o budowę kolejnych etapów. Teraz kończy się te, te budowa, czyli są prace przed odbiorem jeszcze, jeżeli chodzi o tranzyt tej, tej rury, nazwijmy to w ten sposób, do Nędzy i wykonanie odcinka w Nędzy i połączenie ze z już wcześniej wykonanym odcinkiem, przy, który, który jest przy drodze, gdzie są nasze wodociągi, spółka wodociągi. I po prostu też popatrzeć inaczej, ja tak jeszcze wrócę do tego komentarza. To nie jest, że nie ma pomysłu, bo ja oglądam też wnioski, które są pisane przez młodych ludzi i tu rzeczywiście ukłon dla, dla, dla tych pracowników, gdzie są pisane wnioski i, i, i jeżeli wszystko się uda, to tylko należy się martwić o pieniądze gminy, bo trzeba też wydać swoje własne środki, żeby zrealizować zadania, zadania, które, na które będziemy
A, a, a panie wójcie, wiadomo już y, orientacyjnie przynajmniej, kiedy ta budowa kanalizacji w końcu się zakończy?
tego.
W końcu się zakończy. Wiem, jak to brzmi, no ale, ale, ale tak jest, bo to jest kilkanaście lat już w tej chwili.
<laughs> Zgadza się, to jest kilkanaście lat, ale chcę powiedzieć tak, że jeszcze wracając, nie chcę się tak wracać do, do swoich czasów, zawsze mi tłumaczono, że to jest przynajmniej trzy razy tyle, co budowa wodociągu w pieniądzach i, i w pieniądzach i w czasie. I, i, i to, to, to się tak zgadza. Ja chcę tylko powiedzieć, że wodociągi gmina budowała od roku dziewięćdziesiątego i kończyła w dwa tysiące drugim. Także to nie jest tak coś.
Czyli budowa kanalizacji, rozumiem, musi jeszcze trochę potrwać. A to trochę to może oznaczać nawet kilka lat.
No niestety musi potrwać. No, oczywiście, no bo to też jest uzależnione i od środków, jak i również wykonawców, bo to tych firm, które chcą pracować i wykonywać tego typu zadania, aż się okazuje, aż tylu ich nie ma.
Ma być także wykonana, wykonana termomodernizacja dwóch budynków w okolicach starej szkoły, tam na ulicy Leśnej, tak?
Tak, tak, przy Leśnej y, jesteśmy na etapie, na etapie teraz wykonywania tego zadania, czyli termomodernizacja budynków i wymieniamy, jak to się <laughs> mówi, wymieniamy kopciuchy na, na pompy ciepła.
Pan Franciszek Marcol, obecny radny, kiedy startował w wyborach, postulował, aby Gmina zajęła się instalacją fotowoltaiczną w budynkach, które są w gestii Urzędu Gminy. Co pan myśli na ten temat? Czy to był słuszny postulat, czy nie?
To znaczy powiem tak, wraz z tą termomodernizacją oczywiście są panele fotowoltaiczne na tych budynkach, więc to, to się też jakby już re, realizuje. E, oczywiście to, mówię, wszystko zależy od tego, jak się ten wniosek złoży, na co się go składa i też, żeby miało to też i ręce i nogi, to znaczy, żeby też nie powstawały elektrownie, elektrownie i oddawalibyśmy po prostu prąd do, do sieci.
Tylko na razie jest tak, pojawiają się takie głosy, że póki co gmina nowych wniosków nie składa. Tak było przy okazji chociażby schronu, który może powstać, przynajmniej jest wytypowany obiekt na terenie gminy, który może pełnić taką funkcję, a na razie nie wiadomo, jaki to obiekt. Na ostatniej sesji pan wójt tylko mówił, że taki obiekt jest wytypowany, musi przejść ewentualnie prace adaptacyjne, no i może pomieścić tylko piętnaście procent mieszkańców gminy. To jest jedna rzecz. No a druga rzecz, właśnie moje pytanie brzmi, dlaczego gmina nie złożyła żadnych wniosków, chociażby, które by no, partycypowały w kosztach adaptacji tego budynku?
Jeszcze, jak dobrze rozumuję, to ten program jeszcze nie jest wdrożony, więc to też nie można składać wniosku na, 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 na coś, czego jeszcze, jeszcze generalnie nie ma, bo nie mam pełnej wiedzy, żeby to też była jasność. Ostatnio wójt był na spotkaniu, gdzie przedstawiano tego typu sprawy, ale rzeczywiście na terenie gminy jest taki obiekt, ja nie ukrywam, że za moich czasów on już był na to planowany.
Co z drogami, ze stanem dróg gminnych?
No jest to trochę mało logiczne, gdyby naprawiać drogę, to znaczy inaczej, gdyby ją remontować tak bardzo porządnie, a za chwilę wjeżdżać i rozkopywać drogę, bo trzeba zrobić kanalizację. Myślę, że tych środków na kanalizację może się pokazać więcej, to wtedy też będziemy więcej wykonywać tego.
Perony piękne, mówię o stacji pod tytułem Nędza, stacji przelotowej jakby nie było, czy przesiadkowej. Natomiast budynek straszy. Ja ten budynek pamiętam jeszcze z młodych lat, kiedy się czekało na pociąg i jechało do szkoły do Raciborza, ale to było czterdzieści lat temu mniej więcej. Od tego czasu nic się nie zmieniło, kompletnie on straszy.
Nie znam jeszcze historii tego dworca. Na pewno ją, na pewno ją poznam i, i zobaczę, co można z tym fantem zrobić. I nie, nie pamiętam, coś chyba mi się przypominało gdzieś kiedyś, jak jeszcze pani wójt w, w, w tym temacie działała, ale jaki jest tego finał, trudno mi powiedzieć.
No a restauracja śląska, ta dawna, którą też pamiętam, to też straszy i to jest nie, niedaleko zresztą stacji Nędza.
No zgadza się, tam jest kilka takich obiektów, no, które no niestety nie są gminne, a, a, a no, ty, no tak, ty, no tak, tylko co można w takim przypadku robić, jeżeli to jest prywatne, bo chcę tylko powiedzieć, jaka była sytuacja z budynkiem w Górkach Śląskich, nie?
No ale trzeba coś robić, żeby to się zmieniło. O tym się mówi, a niewiele się robi.
To jest to samo.
Na koniec tej naszej rozmowy jeszcze jeden cytat. W tym roku wyjątkowo widać to było, że rybki będą współpracowały z wędkarzami na łowisku Bambiczok. Jak na zakończenie sezonu przyniosło nam nowy rekord łowiska i przekroczoną barierę trzydzieści plus. To rozumiem, te trzydzieści to są kilogramy ryby złowionej, tak?
Tak, tak, tak.
Ale to było dwa lata temu, a jak jest teraz? Czy jak było teraz?
To, zna, to znaczy chyba rekordowa ryba to gdzieś trzydzieści jeden ponad kilogramów, więc karp, oczywiście mówimy o karpiu.
Jak jest teraz?
Także rzeczywiście takie ryby pływa, są u nas w wodzie, na, szczególnie na, na tej dużej wodzie.
No ale liczycie na to, żeby w, w tym roku było jeszcze więcej? Bo w, sezon się już rozpoczął, czy nie?
To znaczy, proszę mi wierzyć, nie ma jakiegoś oficjalnego otwarcia sezonu, to, to pogoda w tym momencie sprzyja i, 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 i jeżeli jest dobra, fajna pogoda, to, to, to o wiele wcześniej są wędkarze nad wodą i łowią ryby.
Można do was dołączyć, do, do, do Babiczoka? To jest stowarzyszenie, do stowarzyszenie pod tytułem Bambiczok.
To znaczy, to tak, to jest stowarzyszenie, my mamy, pamiętam, chyba dwudziestu sześciu, dwudziestu sześciu, dwudziestu siedmiu członków, no ale u nas, u nas jest możliwość wykupywania karnetu, przy czym, że to nie jest też takie proste, bo, bo chętnych jest naprawdę sporo.
Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Chroboczek, wicewójt, świeżo upieczony wicewójt gminy Nędza w naszym studiu. Piotr Scholz, dziękuję bardzo. No i zapraszam za tydzień.